Siema, z tej strony Agata Agacior, to jest Bic&Cyc, czyli kobieta na siłowni. Dziś będzie taki trochę luźniejszy vlog, pokażę Wam moje ostatnie fitnessowe zakupy, bo czasem mnie o to pytacie, a też chcę się pochwalić fajnymi rzeczami. W sumie to coś jakby, nie wiem, haul, ulubieńcy, nie wiem, w ogóle bardziej się stresuję tym vlogiem, bo nie wiem, co mam mówić. Zacznijmy od mojego najfajniejszego ostatniego zakupu, czyli pulsometru. A właściwie to sam pasek, tylko do pulsometru, taki na Bluetooth. Miałam wcześniej taki pulsometr z Lidla i on w sumie mi się popsuł, a właściwie to od początku nie działał. Miałam też taki naprawdę dobry pulsometr firmy Beurer, ale on był dobry i on jest dobry, bo to jest sprzęt, który ma paręnaście lat i dalej działa, co jest w ogóle fenomenem w dzisiejszych czasach, ale niestety nie był zbyt dokładny. A dlaczego tak zależy mi na tej dokładności? Dlaczego w ogóle potrzebuję pulsometru? Raz, kiedy robię interwał, no to potrzebuję też skontrolować, czy biegnę z odpowiednią prędkością, czy odpowiednio szybko, odpowiednio mam puls, odpowiednie tętno. Co jeśli chcecie więcej się dowiedzieć o interwałach, no to kliknijcie w ten filmik, tutaj pojawi się karta właśnie o spalaniu tłuszczu, o interwałach, o tym, dlaczego ten trening jest taki fajny. A mam też coś takiego, że nie potrafię wyczuć, czy to już jest to tempo, czy nie. Ja w ogóle też mam jakieś dziwnie zaburzone tętno, mam strasznie niskie tętno spoczynkowe i strasznie wysokie tętno wysiłkowe, więc potrzebuję też pulsometru, żeby sprawdzić po prostu efektywność tego treningu i po to, żeby też zobaczyć, czy coś się zmienia, czy ten moje tętno, czy ten mój puls jakoś się reguluje. No i tak, reguluje się, a właśnie z tej firmy Polar one są naprawdę super dokładne. Przy czym no właśnie, to jest sam tylko pasek. Nie kupiłam sobie zegarka, bo wolę mieć to w aplikacji. W telefonie po prostu łączę się przez Bluetooth i później sobie sprawdzam moje treningi, który był lepszy, który był gorszy. Kontroluję dzięki temu, czy jeszcze trochę pocisnąć w czasie treningu, czy już jest spoko, już jest luz. Wiecie, taki trochę wirtualny bacik. Kolejny zakup, coś dla masochistów. To jest wałek do masażu firmy Black Roll. Miałam wcześniej takie, wiecie, normalne wałki z Allegro z takimi wypustkami i myślałam, że to jest hardcore, ale nie. To jest hardcore. Generalnie te takie właśnie firmy Black Roll są bardzo, bardzo twarde i do tego bardzo leciutkie, więc mogę sobie ze sobą nosić na trening, a w tym momencie nie wyobrażam sobie robić treningu bez wcześniejszego rozgrzania tych mięśni właśnie przez rolowanie, bez ich rozluźnienia, no bo po prostu mam różne przykurcze, tak jak zresztą każdy, kto ćwiczy, a bardziej się skupiam teraz na tym, żeby właśnie doprowadzić swoje ciało do dobrego stanu na takim treningu funkcjonalnym, więc to jest niezbędne. I to wcale nie znaczy, że jesteś crossfiterem i przejdziesz na wegetarianizm.
To teraz jeszcze będą książki. No trochę ich jest, zresztą ostatnio pokazałam nawet na Instagramie, ile na mnie po prostu czeka książek do przeczytania, tylko czas. Jakby ktoś z Was mi sprzedał trochę czasu, to chętnie odkupię tanio. W ogóle te książki z tej właśnie serii są zawsze bardzo dobre. Wcześniej miałam takie do marketingu, do zarządzania czasem. Jeszcze jak pracowałam w korporacji i naprawdę to były fajne książki. No a teraz czytam takie dieta i trening. To jest w ogóle fajna, jeśli tak dla osoby, która początkuje. Pytaliśmy nieraz o książkę taką właśnie podstawy podstaw, no to może nie są tutaj wszystkie podstawy, ale na pewno to jest coś, pod co warto sięgnąć, jeśli dopiero chcemy coś tam się dowiedzieć, o co chodzi z tą dietą i treningiem. Chociaż bardziej to jest w sumie podbieganie. Ta mnie bardzo zainteresowała tytułem Zredukuj wagę dzięki medytacji. Szczerze nie liczę na to, że zredukuję wagę dzięki medytacji, ale liczę na to, że w ogóle nauczę się medytować, bo to na pewno się przyda. Zarządzanie stresem, te sprawy. No właśnie, zarządzanie stresem. Jakbym kiedyś mi strzeliło, że chcę zostać coachem, no to będę coachem od diety. I to jest też fajna. Zdrowe słodkości. Chociaż tutaj, jeśli ktoś jest na diecie wegańskiej, paleo, gluten free, bezcukrowej, to raczej nie znajdzie, bo to jest po prostu zdrowe. To jest dla ludzi normalnych, nie dla freaków takich jak ja. No i właśnie, skoro o paleo mowa, to jest podobno Biblia. Znaczy mówię podobno, bo jeszcze jej nie przeczytałam, bo no właśnie, czas. Rękawiczki treningowe, za którymi zjeździłam połowę Warszawy, nawet nie połowę, w sumie całą Warszawę, po wszystkich oszołomach, sklep Auchan, Auchanach, nie wiem, wybaczcie, nie wiem jak to odmienić, ale mam nadzieję, że wiecie, chodzi o ten sklep z kolibrem. Zależy mi zawsze na tym, żeby rękawiczki raz miały to takie, żeby łatwiej było je zdejmować, a dwa, żeby miały tutaj taką gąbeczkę, żeby sobie wycierać pot. No i mam takie rękawiczki, które po prostu kocham i które właśnie są dostępne tylko w Auchan. Ich nie było, więc kupiłam po prostu rękawiczki rowerowe. Wiem, że trochę na siłowni wyglądam jak noob, po prostu nowicjusz, który wiecie, no, rękawiczki plus 5 do ciężaru. No ale w sumie trochę wstyd, ale one mi dają plus 5 do ciężaru. Nie, naprawdę lubię po prostu ćwiczyć w rękawiczkach. Sorry, jeśli komuś to nie odpowiada, no to bardzo mi przykro. I na koniec w sumie to, czego nie może zabraknąć w haulu, no bo przecież haule na YouTubie tym się jakby wyróżniają, tym się charakteryzują. Ciuchy. I tak nie będzie nic widać, bo <laughs> pokażę tylko ich fragment. Nie wiem w sumie, czemu zaczęłam kupować długie leginsy, bo jakoś tak ostatnio bardziej mi się lepiej ćwiczy w długich leginsach, aczkolwiek patrząc na pogodę, to chyba nie jest dobry pomysł kupować teraz długie leginsy.
Wszystkie, które kupowałam teraz, są z H&M-u. Między innymi takie, o, z siateczką. To co prawda nie są fitnessowe, tylko z serii Coachella, czyli festiwalowej, ale no ja potrzebuję mieć takie leginsy właśnie z siateczką, żeby były oddychające, żeby... Ja w ogóle podczas treningu to się zamieniłam w jeden wielki piec i leje się ze mnie pot i jest mi ciągle gorąco. No i to, że zawsze jestem skąpo ubrana na treningu, to nie po to, żeby przyciągnąć wzrok płci przeciwnej, wręcz przeciwnie. Ale po prostu inaczej się grzeje, więc wszystkie leginsy, które kupuję, zawsze też muszą mieć jakąś tam siateczkę, jakieś systemy dry fit, tylko że kurde, to się nie sprawdza. Nie wiem, dajcie mi znać, jeśli wiecie, jeśli jesteście w stanie mi coś doradzić, która z tych firm, nie wiem, próbowałam już Nike, Adidasa, jakieś technologie, klima cool, cool coś tam, zimny materiał, zimne stopy, no nie, we wszystkim jest mi gorąco, więc jeśli, nie wiem, jest jakaś firma, która produkuje ubrania, w których naprawdę jest zimno, a ja lubię zimno, to koniecznie dajcie znać. No i też napiszcie, czy nosiłyście leginsy z H&M-u na trening i czy one szybko się przecierają. Czy jednak wywaliłam kasę w błoto i mogłam sobie kupić jakieś jedne Adidasa zamiast 5 par z H&M-u. Ale dobra, jak słuchać, gadam już trochę <laughs> bez sensu w sumie, więc to wszystko, co chciałam Wam pokazać w moim haulu, ulubieńcach, czy coś ten deseń. Za jakiś czas może jeszcze nagram filmik z tym, co noszę ze sobą na siłownię. Jeśli chcecie taki filmik, to dajcie znać. No jak zwykle w komentarzach czekam na Waszą listę życzeń. No i tak, pamiętajcie o tym, żeby zajrzeć na grupę motywacyjną dla kobiet Bic&Cyc, bo tam wrzucamy różne fajne rzeczy, motywujemy się i tak dalej. No i tak, zajrzyjcie w moje pozostałe social media. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek. No i widzimy się w kolejnym filmie. Niech Wam bicki i cycki rosną. Pa!